Nie no, Fortnite to jest takie gówno gierka, nie? Dobra, zaraz kurwa kupuję to wszystko. Mam 2 FPS-y.
Dobra, to jest kobieta, bicie.
Zajebista ta gra jest, o co chodzi?
Ty, pająk jakiś mnie...
Ej, nakupiamy tego pająka, idę tam. Czekaj, głaszczę kurę. Kurwa, zajebałem jej. Pierw chciałem pogłaskać. <laughs> Co ty kurwa gdaczysz tu?
Nie pamiętam.
Ej, kurwa, jakiś wilk, panowie! To kurwa poluje na krowę, tej, kurwa! Krówka. Pogłasz. Dawaj mleczko. Jak się kraftuje? Ku.
Tak, tak, ja
Co ja robię?
O!
zrobiłem crafting table.
Pyk! <laughs> Dobra, jest ta giera. Ej, kurwa, słyszysz to?
Dawaj, frajera.
Wal, kurwa! Jaka kurwa z niej? Wilczy pazur.
No co Ty, czekaj, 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 czekaj.
Kifol. I jakie OP to jest? Ja pierdolę! Najlepsza gra, kurwa, w jaką grałem chyba. Co to jest? Ty kurwa, jakaś świerszczówka mi bije. Pająk! Wypierdalaj, kurwa, dawaj to. Jedwab. <laughs> Za jedwabiście. Podłogi, ściany, podpory, dachy.
Łosie, jelenie, sarny.
Dobra, szwagier, pato.
Kupa. Dobra, gramy w Lola? Co to kurwa? Ej, kurwa!
Rzuciłem ją.
<laughs> Ja też! Ej, jest jaskinia, jest. Ej, wyszedł! Juuu! Co to za animacja, kurwa? Patrz to, Dominik, patrz to, patrz to, patrz to! <laughs> Ej, nie widzę nic. Dobra, ja oświetlam, wybijecie się.
Ty, pająk kłamie.
Ale unik, ja pierdolę soulsy. <laughs> Ała, on mi wykurwił.
A co to tego?
Muszę dynię zjeść, poczekajcie, dynię jem. Ej, bo mnie pająk rozkurwia. Panowie, nie rzucajcie we mnie tym.
Ty, co jest, kurwa? Po co?
Co to kurwa? <laughs> Chłop przeprowadza. <laughs> Ty podnieś.
Ty.
Bu? <laughs> Tym jak dawaj o siebie. Ciekawe, czy da się pływać. No way. O kurwa, ale znosi.
Ale... <laughs>
<laughs> Co tam jest? I tam jakieś ludy są. One biją? One chyba nakurwają. <laughs> Ej kurwa, bo tu biją nas. Panowie! Ale kurwa oro.
Ty Stonehenge.
Ej kurwa! Moa jest tu. Co to? Skrzynka. A już kurwa idą Żydy, kurwa.
Jakiś ziomal.
<laughs> Jakiś gnoci tu jest.
Hello there.
Lesiu! Ej, on chce questa nam dać.
Dołącz do mojej wioski, chodźmy razem odkrywać świat.
Dobra, to idziemy za nim.
I on jest z nami teraz.
Lechu! Lechu, kurwa!
Lego przygoda.
<laughs> Co wybucha? Pokaż.
O. To musimy... Wow.
Ej, młyn zbożowy, ale młyn. Dobranoc. <laughs> Ej, co to kurwa jest?
To jest.
Goń to kurwa, to jest coś mocno.
Chodź tu, kurwa.
Go nie masz, to kurwa złapiemy, nie?
Ty. Lama.
Lama Fortnite?
Ty, co to kurwa jest? Ty! Nie bije!
Nie pogłasz.
Nie, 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 coś to odje...
<laughs>
Się nas boi, ty jebana.
Nie trzeba jej napierdalać?
Chyba.
Dobra, wariot.
Dobra, no teraz to już kurwa trzeba. <laughs> Ale...
Łopata.
Nasionko papryki dostałem, ja pierd...
Kurwa mnie ta gra.
<laughs> Plus je.
To musimy zrobić, żeby odblokować kolejne rzeczy, bo kurwa...
No, my kurwa, ja nic nie wiem co ja robię w ogóle.
To jest jakiś bosik?
To się coś kurwa robi w ogóle?
O, jakieś kurwa moby. Wziąłeś to granie czy co?
Tak. Zdechłem. Ej kurwa, ale żeście im podjebali, te masz miło kurwa. Co to kurwa jest za armia?
Dlaczego nie? Ile ich tu jest?
<laughs> Lesiu kurwa ginie, Lesiu się nie pierdoli, on...
Jak mam w ogóle...
Lesiu wszystko na facjatę kurwa bierze, nie? Tak.
Ale nie da się ich trafić. Dostał heada.
Ole kurwa dostał!
Dobra, jest. Dobra, no Lesiu troluje.
Lechu nie wie co klika kurwa. Pokażę ci jakie schodki kurwa zrobiłem.
<laughs> Ej!
Niemiecka robota.
Na dwa rzeczy.
Ja myślałem, że trzeba.
Lesiu aż poszedł zobaczyć, kurwa.
Oj! Złamałem klocka. <laughs>
Celska tarcza. Panowie, ale jazda, kurwa. Yo! Look at this! Look at this shit.
Ty, to mnie wyjebie w to.
Nie wiem, on jest...
Wow!
Dominik! Lesiu, jak się tepnę. Jakiegoś kutasa psa, kurwa, mam weku.
Ty, lama.
Ale nie bijcie jej tym razem. No pogłaszcz mnie opierw, no a potem ją zakurwimy!
O, każdy
<laughs> Mogę zjeść grzyba?
Jesteś lama.
To nie jest lama.
To nie jest lama? Szczerze jesteś...
A nic tu nie ma ogólnie. Ty, Lechu się teleportuje nawet do ciebie.
No tak, no bo to jest mój piesek, kurwa.
Lechu myśli, że to przygoda, a ty go wykorzystujesz.
Dobra, kurko, to...
Ale odkąd powiedziałem, że nie gram...
Wypierda. Ta gra jest zbyt skomplikowana, szczerze.
Jak się robi?
Kurwa, ty, Lechu mi wyjebał. <laughs> Lechu mi za kurwa normalnie skilofany. Idziemy na przygodę? Chuj z tym aramem. Ja bym już poszedł. Idę. Panowie!
Idę.
Lechu, kurwa, dobra. Lechu jest kurwa kotem.
Ludziska.
Lechu jak wyjebał wilkowi, to jest chuj, nie? Ja nie wiem, co chodzi, ale kurwa <laughs> Lechu jest w chuj OP z tym mieczem. Bardziej niż ja, bo wszystko na facjatę kurwa bierze, nie?
Dobra, jak nie ma bossa w tym, to wychodzę.
Ja to aż się zeżygamy, czyli jest bardzo blisko.
No już powiem ci, że...
Się zbigałem.
<laughs> Dobra, wychodzę. Nie zapisałem. Dobra, nie wracamy już tam. Chciałbym, żebyś posłuchał samego siebie, że masz gierki do kupienia na Instant Gaming i ty tego nie robisz? Ty jesteś normalny jakiś? Na Instant Gaming mamy pojebane przecenę! Zobaczmy, co mają na Instant Gaming! Mamy tu mnóstwo, mnóstwo przecenionych gierek, które na pewno ci się spodobają, także zapraszam cię do linku w mojego opisie. Macie Elden Ringi, macie przedpremierowe jakieś rzeczy, które możecie też kupić taniej, nie musicie wydawać na to pieniędzy, macie doładowanie, macie kurwa dodatki, wszystko, wszystko, DLC, kurwa, bierz! Także mam nadzieję, że skorzystacie z promocji, wszystko macie w moim opisie, bierzecie, klikacie w linku, kupujecie gierkę, ja coś z tego dostaję, wy coś z tego dostajecie, ja mam z tego, wiecie, jakiś tam procent, wy dostajecie z tego gierkę i jesteśmy wszyscy, kurwa, szczęśliwi! Zapraszam do linku w opisie i zapraszam z powrotem z filmem. Zobaczmy, łysa pała. Drama się zżygamy w tę grę, czyli jakieś 10 minut. Ja! Co tam, rybko? Ty jaki brzydal.
Są tu jakieś emotki?
No właśnie nie ma, chciałbym cię pocałować teraz. Jesteśmy tak blisko siebie. Usiądź, porozmawiajmy, jak ludzie. Co u ciebie?
To jest gorąca atmosfera.
<laughs> Odpali ci się dupa. <laughs> Wszystko robimy razem. Jesteśmy jak kurwa trzej muszkieterowie, nic nie robimy osobno. Wszyscy robimy wszystko razem, kurwa, rozumiesz? Nawet umieramy. Kiedy się wypierdoli, to każdy musi.
Wydaje, że ta postać...
Nie no, tu chyba borówek nie... Nie!
Nie.
Dominik! O co w te rzeczy? Nie biorę.
Dobra, nie biorę.
Co tam jest?
To Dostałem.
<laughs> Nie no, nie bierzemy tego. Dostałem bandagę. Pato, ale animacja. Owijanie nóżki. Dobra, ja skaczę stąd. Żartuję. Ale ziomek, ty chyba znudzony tobą.
My tak samo wyglądamy.
Wykluwa się.
No.
Witaj! Ale opegiera, kur...
To jako Zelda. Łażę swoje.
Ej, tu są bomby! Patrz, były 5 bomb tutaj, nie? I gra uczy nas, że można tymi bombami rozpierać rządki grundy pompy! O kur... Ty Franek, chodź, bo mam dla ciebie broń. Dlaczego ty łazisz sam, kur... Trzech muszkieterów, pamiętaj tą zasadę, ty kur... Co to za kurwa? Chodź tu. No jak spierdala skurwiel! Jak popyla tymi nóżkami! Jak tam rodzina, żona? Jaki skurwiel to jest? Dobra, umieram! Kurwa! Jaką ciacha! O, Donio umarł.
Umieram.
Panowie, jestem na hita.
Pociągnąć się akurat do mnie.
On też. Tam jest kolejny?
Dobra, ja go robię, ja go robię.
No dobra, no. Pokaż swoje umiejętności soulsowe. My nawet ci nie pomagamy.
O! Ej, panowie! Panowie, bo ich tu jest w chuj, kur... Dobra, Dominik umiera. Umieram.
No dawaj.
Panowie!
Kuba, weź, zbejtuj atak.
<laughs> Klikani, skurwie! Umarłem. Zresp mnie, zresp mnie, zresp mnie.
Tak zwane tu jest bosik.
Tak zwane, kurwa, robimy go. Dobra, to jest Soulsy, kurwa, umieram.
On jest nowy.
<laughs> Brat jest nowym podobno. Kurwa, luruje się na mnie. Dobra, wypierdalaj. <laughs> Nie wziąłem nic.
Patrzcie to.
No way. Jak on będzie strzelał z tego łuku, to jest chuj. A bo nie poszliśmy do... Podniesiecie mnie? <laughs> Dobra, żyję, ale na jakim kurwa stylu, ziomek.
Żyje.
Podniesiecie mnie? Cześć, cześć. Boże, jaki ty jesteś fajny. Zepchniecie mnie. Czuję to. <laughs> Dobra, opierdalamy tą wiochę. To są noby, mówię wam. O, to jest ten kot! Oj! Dobra, Dominik! Dominik! Panowie, musimy poczekać. Nie, nie, poczekaj. Ja to robię, to robię. Panowie, Franek! Franek!
Oj.
Pojebało tą grę. Dobra, teraz każdy niech weźmie swój kurwa ten, nie? Grób. Nie, to wiesz, to szybko to się bierze, nie? Wiesz, co chodzi. To jest mój chyba. Spoiler, to się ni chuja szybko nie bierze, umarłem. <laughs> Nie no, panowie, trzeba się zgirować chyba na nich, kur...
Mam zjeść ten. Grzyba coś odnawia?
Wyjechałem się. Dobra, pierdolę tą grę. O, you only need 3 seconds to revive an ally. No i wszystko, kurwa, to się przyda. <laughs> Ja mogę zrobić różdżkę. No way! Różdżka. Wingardium Leviosa, kurwa! Skurwa, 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 pyk, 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 kurwa. Siadamy, stoimy, siadamy, stoimy, rzucamy, siadamy, stoimy. <laughs>